Witam serdecznie w Dursztynie, niewielkiej wsi, przepięknie położonej na polskim spiszu. Dużym bogactwem są mieszkający tu ludzie, a wielką nadzieją dzieci, które edukujemy. Nasza obecność i praca w Dursztynie jest kontynuacją dzieła pani Mieczysławy Faryniak. Mistyczki, pustelnicy, apostołki polskiego spisza. To właśnie tutaj, u podnóża czerwonej skały, wszystko się zaczęło i trwa po dzień dzisiejszy. Tchnienie ducha spoczęło na tej skałce, mawiała Mieczysława, i zaowocowało apostolstwem twórczym, oryginalnym i konkretnym, przejawiającym się m.in. pracą z najmłodszymi. Posługujemy w Dursztynie w trzyosobowym składzie katechizujemy i prowadzimy działalność dydaktyczno-wychowawczą w naszym małym przedszkolu, w którym warunki są mniej niż skromne. Brakuje niezbędnych pomieszczeń do pracy dydaktyczno-wychowawczej dla zachowania wysokich standardów nauczania, które leży nam na sercu. Nie mamy dochodów z naszej działalności, a wszelkie inwestycje pochłaniają wszystkie nasze oszczędności. Duchowy przekaz błogosławionej matki Marceliny Darowskiej, założycielki naszego zgromadzenia wychowanie to dzieło miłości. Stanowi dla nas wyzwanie i sposobność do tworzenia rzeczy niemożliwych. Patrząc w przyszłość, pragniemy ukończyć budowę nowego przedszkola, które służyłoby nie tylko wychowaniu najmłodszych, ale stanowiłoby jakąś cząstkę dobra wspólnego. Było miejscem, w którym będą rodzić się i realizować piękne i mądre inicjatywy łączące ludzi. Prosimy, wesprzyj nasz projekt. Perła spisza, budujemy przedszkole. Wierzymy, że dzięki Waszej pomocy niebawem ukończymy budowę. Już teraz serce dziękujemy i obiecujemy modlitwę.